Zapraszamy na kolorowy ogród. Zapraszamy na Kolorowy Ogród T V.
Jałowiec Gold Star, złocisty, czy bardzo szybko rosnący, tworzący takie stopniowo coraz wyższe piętra o pięknej złoto-zielonej barwie. Tutaj sadzonka jest w doniczce trzylitrowej, już dosyć duża, ładnie rozrośnięta. I ten jałowiec dorasta do około metra. Tutaj ośmioletni jałowiec Gold Star. Inny jałowiec, również żółty, z kolei o bardziej płożącym charakterze, to jest Goldschatz. Jest o wiele bardziej zielony i też zdecydowanie mniej kłujący. I jego charakter jest bardziej płożący, natomiast ma tendencję do tego, że końcówki tak wystawia do góry, jak tutaj widać. To jest sadzonka w doniczce półtora litrowej. Jałowiec ICEE Blue, zupełnie niekłujący i całkowicie płożący. Jego wysokość na ziemi zwykle nie przekracza dziesięciu centymetrów i mm, można go podsadzić pod jakieś rośliny w formie rośliny okrywowej i bardzo ładnie szybko się też ukorzenia. Jego gałęzie leżą cały czas na ziemi, więc ukorzenia się i zarasta coraz większy teren.
Dziękujemy za obejrzenie kolorowego ogrodu T V. Dziękuję i zapraszamy na internetowy kolorowy sklep ogrodniczy. Kolorowy ogród, kolorowy ogród, kolorowy ogród.